Masz wiadomość. Ktoś, o kim myślisz, flirtuje z innymi osobami. Jest tutaj jakiś sekret. Ale masz ochronę tutaj w tej sytuacji. Nie musisz się bać. Przy tej osobie mogłaś mieć wrażenie, że masz déjà vu po raz kolejny. Powtarzasz tą samą lekcję? Lub masz wrażenie, że znałeś tą osobę wcześniej? Ta osoba mogła Cię do czegoś zainspirować. Mogliście słuchać razem muzyki, albo emocjonalne piosenki mogą tutaj mieć bardzo duże znaczenie w tej sytuacji. Ale coś zostało zablokowane, zamrożone. Nie odzywacie się do ciebie, do siebie. Nie ma tutaj podejmowanej żadnej akcji, jest ściana. No bo chodzi tutaj o czyjeś ego. Ktoś tutaj robi dramaty. Ktoś yy, wpiernicza się w waszą relację. Dlatego jest strata. Ktoś tutaj się odciął. Pustka. Ktoś uciekł, wycofał się. Dlatego, że zachował się jak dziecko po prostu. Mimo tego, że chce z tobą flirtować, ale spotykać się, to była zabawa na jedną noc. Dlatego, że ktoś ma obsesję na twoim punkcie i nie może tego odpuścić. Podobało mu się. Znowu będzie proponować. Znowu będzie chciała wejść w to jeszcze raz. Tylko pytanie, czy ty tym razem nie będziesz chciała się odegrać, ukarać tą osobę? Bo ty tego tak nie zostawisz. Założysz fałszywy profil na social mediach? Hm. Ktoś tutaj będzie miał ostrą jazdę, bez trzymanki. Spotkanie ze swoim cieniem. Czyżbyś była, był odbiciem lustrzanym tej osoby? Żeby ktoś zobaczył prawdę, jaką jest osobą?